Dnia dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku urodził się nam śliczny chłopczyk o imieniu Kamil. Drodzy Państwo, jesteśmy przecież dorośli, wszyscy doskonale wiemy, jak się rodzą dzieci. Na początku zawsze pokazuje się śliczna główka. Pokaż, Kamilku, jak się rodziłeś. O, pięknie. Jest główka. Gorące brawa, proszę. Tak. Oczywiście zaraz, oczywiście zaraz po główce pokazały nam się prześliczne, zgrabniuteńkie rączki. Proszę bardzo. Jest jedna rączka, jest druga rączka. Bardzo ładnie. No i żeby nam się Kamil ukazał w całości, musiały nam się również pokazać zgrabniutkie nóżki. Proszę bardzo, są nóżki. Jak Państwo zauważyliście, nóżki nad wyraz dobrze rozwinięte z tak zwanym chwytnym małpim kciukiem, ale Państwo się niebawem dowiecie, że Kamil jako samodzielne dziecko bardzo sobie y, pomagał tym kciukiem, także za momencik Państwo się o tym przekonacie. Drodzy Państwo, Kamil był bardzo dobrym, grzecznym dzieckiem, nie było z nim y, żadnego problemu, ale nagle, ni stąd, ni zowąd, pewnego dnia Kamil zaczął płakać. Pokaż, Kamil, jak płakałeś. No prawie tak, prawie tak, drodzy Państwo, prawie tak Kamil płakał. Rodzice, rodzice oczywiście zastanawiali się, dlaczego Kamil płacze. Otóż okazało się, że Kamilowi jest nieco zimno w nóżki, więc dali mu skarpetki. A że Kamil był od samego początku dzieckiem samodzielnym, podejdźcie sobie tutaj bliżej jeszcze, chodźcie, chodźcie, będzie lepiej widać. A że Kamil był dzieckiem samodzielnym, sam sobie ubierał swoje skarpetki. Pierwsza skarpetka. Zobaczymy, czy piętą do dołu. Patrzcie, jak sprawdza. Gdzie pięta jest, tak? Można by sobie pomóc, tak? No Kamilku, ubieraj na, na nóżki, no. Na nóżki ubieramy skarpetki, to nie są rękawiczki. Kamilku! Ka <laughs> Mama musiała jednak pomóc. Mama musiała jednak pomóc. Proszę bardzo, proszę bardzo. Pierwsza nóżka jest ubrana, druga nóżka jest ubrana. Mówiłem, że Kamilek sobie pomagał tym chwytnym kciukiem. No i proszę bardzo. Już są nóżki ciepluteńkie, nie było Kamilowi zimno. Znów Kamil był spokojnym, grzecznym dzieckiem. Gorące brawa dla Kamila za piękny ubiór. Przez jakiś czas, yy, przez jakiś czas, drodzy Państwo, był spokój, ale później nagle Kamil znowu zaczął płakać.
Kamil, ty chyba z gór pochodzisz. Jak owieczka dosłownie. Rodzice długo zastanawiali się, dlaczego Kamil płacze. Otóż okazało się, że Kamilkowi jest zimno w główkę, więc dali mu specjalną wiązaną czapeczkę. Proszę bardzo, Kamilku. Czapeczka dla ciebie. Tak, tak. O, trzeba teraz zawiązać pod szyją. Dobrze. Drodzy Państwo, nie śmiejemy się, to jest samodzielne dziecko, to jest niemowlę jeszcze. Gorące brawa dla naszego Kamilka. No i drodzy Państwo, wszystko, wszystko było ok. Nasz chłopczyk ubrany od stóp do głów. Co, Kamilku, swędzi cię coś? Chciałbyś się podrapać? Ale to rączką do buzi musisz, a nie buzią do rączki. Dobrze, drodzy Państwo. No oczywiście Kamil już wypłakany, ciepło w nóżki, ciepło w główkę, więc rodzice się nie martwili. No ale po pewnym czasie trzeba było też zadbać o dobre odżywianie Kamila, bo przecież każde dziecko potrzebuje piciu. Więc na początek buteleczka, smoczuś i pijemy witaminki. Czarna porzeczka, bardzo dobra, dużo witaminy C. Łukaszku, Łukaszku, ty mu nie pokazuj złych rzeczy. Ty już mu tam niektóre złe rzeczy pokazałeś, później mu pokażesz takie rzeczy. Ja cię bardzo proszę, ty mi tutaj nie demoralizuj Kamila. To jest grzeczne, dobre dziecko. Już, Kamilku, czy chcesz jeszcze? Już? Już, dobre, do, dobre, tak? Dobre. Brawa gorące dla Kamilka. Oczywiście napoje to nie wszystko, drodzy Państwo. E, zdrowa żywność, zdrowe odżywianie się to też bardzo ważna rzecz w przypadku takiego małego dziecka, jakim jest Kamil. Rodzice również o tym pamiętali i dawali mu witaminy. A witaminy najlepsze są pod postacią owoców. Dlatego mamy dla ciebie, Kamilu, bananka. Proszę bardzo, tylko nie ze skórką. Obierz ładnie. O tak, pięknie. Widzę, jak się cieszysz. Jam, jest bananek. <laughs> No i od tego momentu się zaczęło, drodzy Państwo. Kamil zaczął być grzecznym dzieckiem, ale bałaganiarzem. No ale rodzice po nim sprzątali, nie było najmniejszego problemu. Drodzy Państwo, przełożę karteczkę. Drodzy Państwo, jedzenie, picie, no to nie tylko, to nie wszystko, tak? Jeszcze pozostaje u takiego małego dziecka rzecz, która jest bardzo ważna, czyli higiena osobista. Czas najwyższy na mycie buzi i rączek, tak? Proszę bardzo, woda.
Tak, świetnie, dobrze, dobrze. Rączki można troszkę opłukać z tego bananka. Można rączki opłukać. Tylko nie wycieraj o koszulkę, bo jutro też mamy imprezę. <laughs> Pięknie, ręczniczek. Tak, dobrze, bardzo ładnie, tak. No i oczywiście co? I oczywiście jeden wielki bałagan, bo Kamil był małym bałaganiarzem i trzeba było za nim chodzić i sprzątać. Drodzy Państwo, lata mijały, Kamil nam rósł jak na drożdżach. Pewnego dnia obudził się, poprzeciągał się, poprzeciągał się Kamil. Kamil, przeciągaj się. Tymi nogami, wiesz, góra, dół, tak o właśnie, coś na ten styl. Poprzeciągał się Kamil. Dobrze. No i doszedł do wniosku, że czas najwyższy pozbyć się tych niewygodnych ubranek. Zdjął skarpetki dziecięce, bo już mu nie były potrzebne. I co zrobił? Oczywiście tak, oczywiście wyrzucił w kąt. Zdjął czapeczkę, bo też mu nie była potrzebna. I oczywiście też co? Tak, tak. Tylko nie uduś się, Kamilku, nie uduś się, spokojnie. O tak, dobrze. I oczywiście rzucił ją w kąt. Dobrze. Drodzy Państwo, Kamil pomyślał sobie, no już czas najwyższy, jestem już praktycznie pełnoletni. Czas najwyższy na to, żeby wyjść wreszcie na jakąś pierwszą fajną imprezę. Może kolega Andrzej mnie zabierze albo ktoś inny. Zobaczymy. No ale stanął przed lustrem, pomacał się po twarzy, pomacał się po twarzy i mówi nie, no ale zaraz. Przecież taki nieogolony do ludzi nie wyjdę, no. Czas najwyższy na pierwsze golenie. Tylko zaraz, zaraz, jak to się robi? No ale widziałem, jak tam tata w łazience maszynkę ma. Nakremował sobie buzię kremem do golenia. Już, Kamilku, wystarczy, po czole nie trzeba. Po czole nie trzeba. Maszynka, ręce się umyje później. Maszyn... I golimy się, proszę, tylko ostrożnie, ostrożnie, żebyś się nie zaciął. Spokojnie, Kamilku. Tak, głowa do góry, o tak, od, od dołu do góry teraz. Je. <laughs> Dobre mydełko? No. Wiesz co, Kamilku, ja już się nie będę męczył. Załóżmy, że już się prawie ogoliłeś. Odsuńcie się, uwaga, będzie rzucał. Bardzo dobrze. No teraz się trzeba wytrzeć z, te, z tego kremu. Spokojnie, zaraz dostaniesz ręczniczek. Proszę bardzo. Podobało się Państwu, jak się Kamil goli? Podobało się. No to teraz tak. Gąbeczka i myjemy buzię z mydła. Proszę bardzo. Nie bój się, będzie dobrze. Boję to się ja, bo jutro też mam imprezę, tak jak mówiłem. A ubranko się nadaje do prania już. Tak, ręczniczek poproszę. Uwaga na gąbkę, zaraz poleci. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, ręczniczek teraz. Brawo.
Dobrze, szyja jeszcze tutaj po, po prawej stronie, dobrze, pod uszami, pod uszami, pod uszami jeszcze szyja, tu, o, o. Robert, pomóż tu Kamilkowi szyję wytrzeć tutaj. O, właśnie, tak, o, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i ręczniczek można tradycyjnie co zrobić? Rączki sobie jeszcze Kamil wytrze, dobrze. I gorące brawa dla Kamila, naszego bałaganiarza. A się ufajdałeś, powiem ci, tym kremem strasznie. Drodzy Państwo, no już taki ogolony Kamil mówi, no teraz mogę iść na dyskotekę, ale nagle takie obawy jakieś w nim zaczęły rosnąć. Mówi, nie no, potrzebuję coś na odwagę. A na odwagę, jak wiemy wszyscy, najlepsza jest mała wódeczka, bo mała wódeczka jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodziła. Poszedł, co, już jaki zadowolony, no bo już mała, mała wódeczka, to już widać, że tak wysiedzieć nie może. Przebiera z nogi na nogę. Proszę bardzo. No, już nóżkami przebiera. Podszedł sobie do barku, nalał sobie jedną pięćdziesiątkę. Tak, namierzył usta, jak widać. I lufa. I hop, hop, mocno, mocno Kamil, przechyl, przechyl tą flachę. O, dobrze. Poleciało po brodzie. Przepitka, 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 uwaga. Kamil nie przebija! Znaczy, Kamil wyszedł z założenia, że po pierwszym nie przepija. Gorące brawa dla Kamila. No, teraz, teraz Kamil już dużo odważniejszy chłopak. Po jednym głębszym mówi, no teraz mogę iść na imprezę. Ale zaraz, zaraz. Mówi, no przecież tak po prostu nie mogę wyjść z domu. Muszę delikatnie zmienić swój imidż. Przydałaby się jakaś fajna, sportowa czapeczka. Poszukał, poszukał, poszukał i znalazł, proszę bardzo, sportową bejsbolówkę. W sam raz do wyjścia na imprezę. Załóżmy na przykład do ambasadora albo do Farmakonu. Romek przymknie oko na to wszystko. Na bramce cię wpuści bez problemów. No i mówi, to jeszcze by się przydały dla wtajemniczenia ciemne okulary. A że Bono z YouTube był jego idolem, to mówi, uwaga teraz na oczy, rany boskie. Uwaga, uwaga, czekaj, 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 no teraz, no dobrze. Mówiłem, że się przyda kciuk, mówiłem, że się przyda, nóżkami sobie dziecko pomogło. No, i mówi teraz w takim klimacie, taki jolero, taki kozak, mogę iść na dyskotekę do Farmakonu, nawet Romek zmięknie.
Tak będzie. No i jak powiedział, tak zrobił. Wyszedł z domu, poszedł na dyskotekę, a na dyskotece ujrzał przepiękną dziewczynę. A mówi, muszę jej jakoś zaimponować. Ale co tu zrobić? No nie podejdę tak yy, i nie powiem po prostu, przepraszam, czy my się przypadkiem nie znamy? No bo to jest stary tekst, nie wypada. Ale mówi, zaraz, no ale przecież ja jestem doskonałym tancerzem. Więc wiem, co zrobię. Na środku parkietu zatańczę dla niej. To ją na pewno zauroczy. Chcecie zobaczyć, jak Kamil tańczy? Nie słyszę! Kamil, tańcz!
You know you make me wanna shout.
Ale nogi pracują, nogi, Kamil, pracują! Oczywiście na parkiecie zrobiło się jedno wielkie koło, wszyscy zrobili mu dużo miejsca. Kamil tak tańczył, a dziewczyna, która mu się tak bardzo podobała, nie mogła oderwać od niego oczu. I tak oto poznał niesamowitą kobietę, która na imię ma Beata. Oto ona, drodzy Państwo, jest tutaj! Gorące brawa dla niej!